Dzień dobry. Chciałbym zrobić badania na antyciała po przebyciu COVID-u.
Dzień dobry Wam dzisiaj w bardzo brzydki, pochmurny i obrzydliwy wtorek. Śnieg nam całkowicie, znaczy nie, chciałam powiedzieć, że całkowicie stopniał, to jeszcze nie, ale topnieje, ponieważ coraz cieplej jest na dworzu. Jakąś godzinę temu było plus 2 stopnie. Jaką godzinę? 3 godziny o 9 widziałam w samochodzie, było 2 stopnie, teraz pewnie jest więcej. I jest coraz większa plucha, nie ma słońca i jest beznadziejnie brzydko. Ale cóż, widzieliście rano, pokazywałam Wam drogę, więc macie taki, wiecie, obraz tego, jak to u nas niestety wygląda. No ale no trudno, wygląda to wygląda, żyć trzeba dalej. Bez względu na to, co bym się tobą nie podpaliła. Bez względu na to, czy świeci słońce, czy nie świeci słońce, to niestety, chodź na tu, o, trzeba żyć dalej. Myśmy dzisiaj z Przemkiem byli rano w laboratorium, robiliśmy sobie badania. Ja robiłam sobie takie, wiecie, no nie chodzi się teraz na te badania, na które kierowały kiedyś.
Udało mi się znaleźć dwa miejsca typu laboratoria medyczne w twojej okolicy.
Słyszeliście szpiega? Powiedziałam laboratorium medyczne i już mi telefon podaje asystent, gdzie mogę znaleźć laboratorium. Ci szpiedzy po prostu nas wykończą. Wiecie, żeby w domu... Ja zaraz wrócę do tematu laboratorium, ale słuchajcie, żeby nas szpiegował telefon. Do tego to ja już się przyzwyczaiłam, naprawdę. Ale wiecie, że szpieguje mnie również pilot w domu, który służy do obsługi takiego małego pudełeczka, który robi w domu za Smart TV. Może się zaplątałam. My mamy telewizor z funkcją smart, ale internet w tym telewizorze się zacina czasami, więc dokupiliśmy taką przystawkę, która nam umożliwia łączenie się z internetem, obsługiwanie tych aplikacji, które są w telewizorze, typu, wiecie, Netflixy i inne YouTuby. I tamten pilot, wystarczy, że się trochę pogada do niego, to znaczy do niego, oczywiście nie do niego nikt nie gada, ale rozmawiamy na przykład z Przemkiem o jakiejś muzyce, o jakimś filmie i nie szukamy tego w telewizorze. Natomiast następnego dnia, powiedzmy, włączamy telewizor i on nam wyszukuje to, o czym rozmawialiśmy wcześniej. To jest po prostu horror.
To jest, słuchajcie, horror, żeby człowiek musiał w domu chować telefon do szuflady, nie wiem, nie korzystać z pilota. Aha, ja mam, nie wiem, czy ktoś kiedyś zwrócił uwagę, zwróćcie uwagę, bo dzisiaj chyba też pojawi się taki urywek z mojego komputera, znaczy z laptopa. Ja mam zaklejoną kamerę w laptopie, tą, wiecie, tą kamerkę, która jest wbudowana do laptopa i ja mam to zaklejone na jednym i na drugim komputerze. W domu na stacjonarnym nie mam kamerki, nie tęsknię za nią absolutnie. To jest po prostu koszmar, żeby człowiek bał się, że przechwycą jego nagrania do internetu. Żyjemy w strasznych czasach. Łyk kawy na pocieszenie. Ale wracając do tematu, chociaż właściwie to uważam, że ten temat, o którym przed chwilą powiedziałam, to należy nagłaśniać, nagłaśniać i jeszcze raz nagłaśniać. Naprawdę, żeby nie był mi potrzebny smartfon do pracy, to nie wiem, czy nie postarałabym się o starą Nokię 3310. Tamta nie szpiegowała, proszę Państwa, nie umiała. No. Tak, wracając do tych laboratoriów, jako że nie chodzi się już teraz na badania, na które, to znaczy może duże zakłady nadal wysyłają swoich pracowników na badania okresowe. No ja siebie sama nie wysyłam na badania okresowe, więc to znaczy mój prywatny zakład pracy nie wysyła mnie na badania, więc ja prywatnie sama siebie wysłałam dzisiaj na taką, wiecie, morfologię z rozmazem i czekam, bo około 14 mają być wyniki w internecie, więc będziemy sprawdzać, co tam. Znaczy nie czuję, żeby mi coś tam było nie tak, ale stara jestem. Badań nie robiłam już nie wiem jak dawno, więc jako że Przemek wszedł właśnie do laboratorium, to mówię, przejdę się z tobą. Wypiję kawę bez śmietany rano, żeby wyniku nie zakłócać i pójdę. No i poszłam. I nawet mnie to trochę zdziwiło, bo za tą rozszerzoną morfologię zapłaciłam 18,50. Także normalnie taniej zrobić badania niż kupić mięso. Takie czasy. No, a Przemek, chyba tam Wam wgrałam wcześniej też urywek, jak Przemek zamawiał sobie swoje badania przy okienku. Starałam się nie uchwycać innych ludzi. Mam nadzieję, że mi się udało, bo jeszcze tego nie montowałam. Przemek robił sobie badania na ustalenie poziomu przeciwciał tych covidowych, bo zamierza szczepić się niestety.
Zamierza się szczepić w Hiszpanii, będąc w czerwcu, i mają nadzieję, że właśnie ten wynik z poziomu przeciwciał pozwoli mu na to, żeby wziąć tylko jedną dawkę szczepionki. Tak nas poinformował no, znajomy, który nam będzie pomagał, Przemkowi będzie pomagał wziąć tą szczepionkę w Hiszpanii. Podobno właśnie, słuchajcie, jak macie określony poziom przeciwciał, to można Was potraktować tylko jedną dawką tej szczepionki. Aczkolwiek Przemek nie będzie się szczepił ani Pfizerem, ani niczym takim, co jest dostępne na rynku u nas w Polsce w tej chwili, tylko taką, wiecie, szczepionką, która nie jest szczepionką genową, tylko taką zwykłą, tradycyjną szczepionką, która u nas chyba w kwietniu ma wejść na rynek polski i to jest szczepionka, która jest przez firmę Novavax produkowana. Chcecie, to zgłębcie sobie temat. Ja tutaj nie będę się na ten temat wypowiadać, bo nie. <laughs> No. No i czekamy na wyniki. Czekamy na wyniki, bo sama jestem ciekawa, wiecie? No bo tak jak sami dobrze wiecie, to, że czujemy się świetnie, to wcale nie znaczy, że jesteśmy zdrowi, bo pewne choroby objawiają się po dużo dłuższym czasie, niż byśmy myśleli, nie? Także zobaczymy, zobaczymy, będę dawać znaki, jak tam moje zdrówko. Wiecie, ja zawsze jestem optymistą, u mnie szklanka jest zawsze do połowy pełna, więc ja tam niczego złego się nie spodziewam, ale zobaczymy. No warto wiedzieć, lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć, bo czasami lepiej dowiedzieć... Nie, tfu, nie, niczego się nie dowiadujemy. Nie, nie, nie dowiadujemy się niczego. No, a ja jestem w pracy i zaraz Wam pokażę, jakie fajne rzeczy przytargałam dzisiaj. Jestem mocno zadowolona z dzisiejszych zakupów i nie omieszkam się pochwalić. Nie są to rzeczy dla mnie, chyba nic sobie nie wezmę z dzisiejszych łupów. Wszystko pójdzie na sklep, więc pijam kawkę i zaraz Wam pokażę, co też takiego upolowałam dzisiaj. A jest tego masa, ja Wam pokażę tylko kilka sztuk. No i słuchajcie, to jest tylko parę rzeczy, bo nawet nie mam specjalnie czasu się tu rozpakowywać, ale chcę Wam pokazać to, co akurat wpadło mi w rękę takiego fajnego. Nie jest to co prawda ciuch zimowy, ale zima się zaraz skończy, a to są przepiękne cygaretki białe, stemplowane na granatowo, z granatową gumą w pasie. Zobaczcie. To są przepiękne białe cygaretki z marki Uniqlo. To jest naprawdę świetna japońska marka. Z przepięknej bawełny. Świetnie odszyte.
Normalnie nie mogę się doczekać wiosny, bo sama bym chętnie takie spodnie chciała. A w klimatach jesienno-zimowych jeszcze zobaczcie, mam taką piękną dzianinową, plisowaną spódnicę dzisiaj. To jest Marks & Spencer. To jest taka bardzo miękka wiskoza w kolorze takiego biało-beżowego melanżu, coś takiego. Zobaczcie z bliska. Stan jest idealny. A dodam, że wszystko jest po 3 złote. To jest mój ulubieniec i nad tym się zastanawiam, czy sobie nie zostawić, ale zobaczę. Zobaczę, jak wyglądam, chociaż kolejny szary sweterek, no ale jakiś obłęd. To jest marka, którą ja bardzo lubię, to jest marka Hush. No i to, że jest szary, to jedno, a do tego ma taki piękny, wrabiany wzór, to wiecie. Mnie się podoba. Zobaczcie, mam jeszcze łup dla fanek marki Tommy Hilfiger. Proszę bardzo. Świetne, proste dżiny. O, z takimi fajnymi lampasami na boku. Marka, tak jak mówię, Tommy Hilfiger, rozmiar 44-46. Bardzo ładnie tutaj się nam naddają. Świetna rzecz. A jakby ktoś pomyślał, że mamy tylko do dyspozycji małe rozmiary, to nie. Jak ktoś lubi fajne groszki w sportowych rzeczach, to proszę bardzo, rozmiar 44, bluza dresowa, granatowa w takie śliczne białe groszki z fajnymi tutaj falbaneczkami. A nie, nie ma falbaneczek, coś mi się ubzdurało. Z marszczeniami na rękawach. A mi się wydawało, że to falbanki są. Zobaczcie. No i tu jest jedna rzecz, która mnie urzekła niesamowicie, to jest rozmiar 50 albo 52, już nie pamiętam. Piękny, obłędny, biały sweter. Zobaczcie, taki ze sportowym sznytem. Jest taki prążkowany, ale prążki są w poprzek, nie wzdłuż. To jest chyba wiskoza, zaraz zobaczymy. Tak, rozmiar 50. I to jest, nie kłamię, poliester i w połowie poliester i bawełna. Że świetne, z takim fajnym, układającym się półgolfikiem. Tu jest gratka. I to też jest rozmiar 48-50, to jest XL, ale to jest bardzo duże XL. Marka Wool Lovers, to jest 100% wełna, piękny sweter do jeanów, do spódniczki jeansowej, czy w ogóle do jakiejkolwiek, zresztą to jest miliony możliwości, jeżeli ktoś lubi mocny róż, piękny skład, to proszę bardzo, Wool Lovers.
Jest coś dla zwolenników spódniczek dłuższych, plisowanych. Ja uwielbiam plisowane solejki. Ja mam właśnie taką, niestety kupowałam sobie ją nową w H&M-ie i zapłaciłam za nią, słuchajcie, wtedy 128 zł. A tu jest piękna, plisowana spódnica z bardzo ładnym tutaj pasem. Z tyłu jest gumka, więc się ładnie dopasowuje. Z tyłu jest gumeczka. Nie ma żadnej skazy, żadnego zaciągnięcia. Nic. I to też jest chyba 50, jeśli kojarzę dobrze. To jest duża spódnica, ale bardzo zgrabna. Także no niech mi ktoś powie, że się nie da. I to nie jest wybierane spośród jak iluś tam dni. To jest wszystko jeden dzień. Ja to po prostu dzisiaj przyniosłam. A mam tego 3 wory. Także szperajcie, dziewczynki, albo zaglądajcie do nas na stronę. Sklep macie podlinkowany. Taka mała autoreklama. Nie wiem, czy u Was też jest to laboratorium Diagnostyka? W każdym razie wyniki sprawdza się pod adresem www.diagnostyka.pl/wyniki. Więc tak sobie myślę, że to jest jakaś szersza sieć. No, u nas w Ełku są dwa te laboratoria. No nie wypowiadam się. W każdym bądź razie tak wydaje się to, że jest to jakaś taka ogólnopolska sieć tych laboratoriów. W każdym razie wyniki mam. Mam wyniki i są na aż po prostu tak, wiecie, centralnie na środku, także mam zarąbiste wyniki. To znaczy mam 3 parametry, 2 chyba obniżone, 1 podwyższony. Natomiast konsultowałam się już z lekarzem, bo wiecie, dobrze jest mieć mamę, która pracuje z lekarzem. Bo moja mama ciężko chora, już na 2 godziny dziennie do pracy chodzi, bo nie może w domu usiedzieć. No, w każdym razie mamusia podała wyniki lekarzowi i stwierdził, że nie należy się tym przejmować, ponieważ to są wyniki zaburzone z powodu przejścia COVID-a. Więc wszystko się to powinno uspokoić, a wszystkie tam te takie podstawowe parametry właśnie z krwi, wyniki mam perfekcyjne na środku skali, także będę żyć. Taką mam nadzieję. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać dwie rzeczy, bo za chwilę jednej z nich może już nie być, a na pewno Wam się przyda, jeśli się choćby od czasu do czasu malujecie. A druga to jest rzecz taka, która jest obecnie w promocji i też warto skorzystać, jeżeli poszukujecie. Moja ukochana Bielenda Makeup Academy, ten Eco Fluid.
Właśnie w tej chwili jest w Rossmannie w promocji i jest przeceniona z 29 na 17, tam wiecie, z groszami. Także jeżeli jesteście zainteresowane tą ekobielendą, to do 15, nie, do końca miesiąca, bo jesteśmy już po 15, Boże, czas leci jak wściekły, to właśnie ona jest w promocji dosyć sporej, także jeżeli nigdy nie próbowałyście, a ja zachwycam się cały czas i polecam ogromnie, także jak się nie zapoznałyście jeszcze z tym podkładem, to warto, bo jest dużo tańszy. I to jest puder, bo ten, który Wam pokazywałam ostatnio, czyli z Paese, ten sypki puder, no to on jest fantastyczny, naprawdę pięknie buzia po nim wygląda, ale puder jednak sypki to nie jest mój przyjaciel. Ja nie umiem go nakładać, to znaczy wkurza mnie to, że on się, wiecie, w chmurę zamienia, ale ja i tak go zużyję oczywiście. Natomiast oglądałam jakoś dwa tygodnie temu czy tydzień temu film Kitulca odnośnie właśnie tych nowości kosmetycznych z Biedry i ona pokazywała właśnie ten Hyaluronic Moist Powder. To jest ultra... Chyba te wyniki nie są jednak dobre, coś Alzheimera mam czy coś. Utrwalający puder z kwasem hialuronowym i on ma bardzo nawilżać skórę. W każdym bądź razie przetestowałam na sobie, na pewno skóry nie wysusza i piękna, gładka buzia po nim jest, naprawdę taki mały Photoshop się po nim dzieje, a puder kosztuje 13,99, więc dziewczynki, jeżeli macie ochotę, on jest wegański, cruelty free, także same plusy, a kolor ma taki, już Wam pokażę, bo on jest jeszcze w sypki, ale sypkiego nie było już ani jednego, zresztą ja i tak bym go nie wzięła, a był jeden, to jest taki jak bananowy chyba, nie wiem czy to, o, dosyć dobrze podglądam, o, oddaję aparat ten kolor, ale naprawdę jest fantastyczny na buzi. Jeżeli znajdziecie gdzieś w Biedrze jeszcze ten, pokażę jeszcze raz dokładnie to opakowanie. Jeżeli traficie jeszcze na ten puder, bo ten wzięłam ostatni. <laughs> Ale wiecie, no to u mnie był ostatni, w innych Biedronkach nie było już wcale. Ale dziewczyny, jeżeli traficie na niego, to bierzcie w ciemno, bo jako wykończeniówka, ja go nawet pod oko nakładam i jest perfekto. Szczególnie rano, bo teraz to ja jest, wiecie, godzina jest 15:46, to ja już nie mogę mieć perfekcji na skórze. Widzę, że się tak trochę świecę, ale no naprawdę on działa swoje i kosztuje 13,99. Także donoszę uprzejmie, że wszystkie wyniki mam świetne. Te trzy parametry dojdą do siebie wraz z, że tak powiem, wraz z opuszczaniem mojego ciała przez COVID.
Wydaje się człowiekowi, że już jest całkowicie zdrowy, a jednak on nadal jakieś tam pozostałości w ciele zostawił. W każdym bądź razie idę robić obiad. A Wam życzę pięknego dnia, pięknego tygodnia i żeby Wam się pogoda poprawiła, bo jeżeli macie taką jak my za oknem, to brrr. Trzymajcie się, do zobaczenia, buziaczki, pa pa.